Witam Was w imieniu Jacka Sokala i w swoim Janusz Sadza. W dzisiejszym odcinku Hiperfizyka dla początkujących porozmawiamy sobie o Corpus Supremum. Czy dobrze położyłem akcent?
Co był łaciński?
Corpus su- Supremum.
Nie supremum, bo gadasz jak redaktorzy w telewizji.
Prawda? Corpus Supremum. A to jest łacina.
Kurde, oni wszystkie te, jak chcą zaznaczyć ważność, to przesuwają akcent i jest kolorowe. <laughs> Prawda?
Jadę samochodem.
Samochodem jedzie, no, tumany.
Corpus Supremum.
No, tuma...
Cóż to znaczy takiego?
No, spróbujmy to ułatwić troszeczkę, czyli od tłumaczenia łacińskiego.
Tak, corpus, czyli ciało.
Czyli tak, korpus, <laughs> czyli najwyższe.
Supremum, czyli niespodzianka.
To jest takie ciało, które nie posiada ciała. Taki, taki absurd nam się szykuje. Czyli ma konstrukcję, jest w pewien sposób zbudowane.
O.
Podejrzewamy, że na, jest to zapis elektromagnetyczny, ponieważ elektromagnetyzm jest siłą wszechobecną we wszechświecie i jedną z czterech głównych sił, które występują w naszej fizyce. Więc możemy się tutaj dopatrywać tylko tego, tak? No bo nie grawitacyjne, bo nie są to siły jądrowe, w związku z tym pozostaje nam, tak, pozostaje nam elektromagnetyzm.
Nieczyste też.
Takim zapisem, żeby przybliżyć naszym widzom, jest zapis na dyskietce, na taśmie radiowej, na taśmie magnetofonowej, może ktoś jeszcze pamięta takie mhm. zapisy, ale także na dysku twardym. <clears throat> Dlaczego w ogóle ten dysk twardy nadal jest zapisywany magnetycznie, skoro y, mamy takie przecież pamięci malutkie jak znaczek pocztowy, nawet mniejsze, i one są dużo bardziej pojemne? Otóż
No właśnie.
rozstrzygnijmy ten problem. Dlaczego? <clears throat> Ponieważ, jak pamiętasz, na taśmie magnetycznej, jak trzeba było dokonać zapisu, to wcześniej trzeba było wyczyścić ją z poprzedniego nagrania.
Tak.
Ale jak się czyściło ją nawet parę razy, to przy dobrym sprzęcie, jak się odkręciło głośność, to jeszcze było słychać ślad starego nagrania.
Ślad, tak.
Nie, to od tyłu w tej chwili mówisz, jak, jak Fin.
Ja mam ten, tendencję takie, widzisz, zawsze, zawsze na, na, na opak, no.
Chłopak na opak.
Tak. Ale był ślad, tak, zostawał ślad do odczytania.
No więc, no. Dlatego właśnie ten ślad jest o tyle istotny, bo jest to jeden z najtrwalszych zapisów w przyrodzie, jaki może istnieć. Wszystkie pola morfogenetyczne, pola morficzne działają na zapisie elektromagnetycznym. My jesteśmy elektromagnetyczni.
Tak.
Jak przejdziemy do budowy serca, to, to wytłumaczę, dlaczego w ogóle to, jak my jesteśmy zbudowani w sposób elektromagnetyczny i wytłumaczę, dlaczego teraz jest taka moda rysowania człowieka w torusie, że on ma ten pączek z dziurką, hiszpański pączek, a w środku stoi człowieczek.
To ezoterycy tak, taką tendencję mają.
To ezoterycy mają tendencję, i to uzasadnioną jak najbardziej, bo rzeczywiście taki pączek z dziurką wokół nas istnieje.
Mhm.
Wokół naszej głowy, wokół naszego serca. Mało tego, nie mamy narzędzi do badań takich mikrofal, ale każdy atom posiada w sobie falę elektromagnetyczną. Tam, gdzie występuje jakakolwiek grawitacja, a wiemy, że atomy trzymają się ze sobą, dlatego że występuje w nich pewna siła i przyciąganie.
I przyciąganie
W związku z tym każde takie, każde takie ciało, każdy taki atom nawet ma swoje pole elektromagnetyczne, czyli jesteśmy złożeni z pól, one na siebie wpływają, harmonizują lub nie.
elektromagnetyczne.
Jeśli nie, to dzieje się coś złego z naszym organizmem, albo nawet na przykład choroba, ale w tym także choroba psychiczna.
Na przykład choroba. Mhm.
To też jest zaburzenie energetyczne.
Mhm.
I teraz, jeżeli my jesteśmy złożeni z miliardów takich pól, trudno mi policzyć to, bo to są naprawdę olbrzymie skale. Nikt nie poda przecież dokładnie, bo nasze komórki obumierają, na, na to miejsce w, powstają nowe, więc to jest cały czas zupa falowa, która między sobą reaguje, interferuje dodatnio lub ujemnie. Jeśli ujemnie, no to występuje właśnie choroba, jeżeli dodatnio, to, to jesteśmy w stanie zdrowia i aktywności.
Mhm.
No i to jest wypadkowa. Ta wypadkowa y, kumuluje się w paru organach, między innymi w sercu, między innymi w mózgu, a właściwie naokoło, jeśli mówimy o fali elektromagnetycznej, nakładają się na siebie i my rzeczywiście stoimy w takim pączku z dziurką. I ten pączek z dziurką to jest wypadkowa wszystkich naszych pól, y, które mamy w sobie, ale także pól, które się tworzą w sposób podświadomy, czyli wychowanie, indoktrynacja, nauka, czyli wiedza też jest, wpływa na to pole, prawda? Czyli sposób, w jaki postrzegamy świat, nasze przekonania, w tym także te złe, które wynosimy na przykład z indoktrynacji.
Więc to wszystko jest zupa falowa, ale zapis.
Czyli to wszystko koduje się w postaci takiego zapisu właśnie elektromagnetycznego.
Tak. Tak.
Czyli, żebym dobrze zrozumiał, całość zjawisk, którym my się poddajemy, jest kodowana po prostu w tych
Dobrze. Mhm. Tak.
cząstkach elektromagnetycznych, które można nazwać korpuskułą.
Tak.
Czy błądzę?
No, korpuskuła nie, bo korpuskuła to jest budowa cząsteczkowa, odnosi się do budowy cząsteczkowej.
Czyli jeszcze drobniej.
Nie drobniej, to jest, to jest między falą a korpuskułą jest ta różnica, że korpuskułę, czyli cząsteczkę widzimy i możemy dotknąć, natomiast zjawiska falowego nie możemy dotknąć, tak jak nie możemy dotknąć głosu albo światła, prawda?
Rozumiem. Okej.
To jest zjawisko falowe. Przy czym nie są to zjawiska rozdzielne. My je widzimy jako rozdzielne, ale jedno w drugie może się, tak, może się zmienić, co udowadnia nam wspomniany diagram Feynmana, takiego fizyka.
Przenika. Mhm.
Rozmawialiśmy.
Tak, wspominałeś to.
Dwie, tak, dwie cząsteczki światła, dwie właściwie dwa pakiety informacyjne, czyli dwa fotony, zderzając się mogą utworzyć korpuskułę. Czyli, no i fizyka oczywiście subatomowa, czyli kwantowa, udowadnia nam, że to rzeczywiście się dzieje na naszych oczach. W dodatku mamy na to wpływ. Sytuacja jest o tyle skomplikowana, że my nie widzimy momentu przejścia między zjawiskiem falowym a korpuskularnym, czyli cząsteczkowym. Nie, wolałbym nie używać w naszych programach, bo to jest dla początkujących, e, takich mocnych e, słów, prawda, naukowych, żeby nie zmuszać naszych widzów do grzebania po słownikach.
Motyla noga.
<laughs> Więc cząsteczka, tak?
<laughs> Dobra.
<clears throat> Co więcej, <clears throat> idąc dalej z informacjami o zapisie falowym czy elektromagnetycznym, bo to akurat jest toż, tożsame, my na siebie wpływamy.
Mhm.
My w grupie tutaj też wpływamy. W grupach rodzinnych, w grupach narodowych, aż w końcu dojdziemy do grupy planetarnej. Wszystko na wszystko wpływa i nie ma zjawisk osobnych. Dlatego na przykład mogą generować się takie pola morficzne czy morfogenetyczne, czyli przynależące do danego gatunku, jak już mówimy o ge- genetyce, prawda? Pole morficzne, tu od razu dla widzów może wytłumaczę, jest szerszym pojęciem, które zawiera w sobie pola morfogenetyczne, czyli należące do danego gatunku, na przykład do ludzi, do kotów, do pszczół, ptaków jakiegoś poszczególnego gatunku. To, to jest cały czas też zupa falowa. Te wspólne mózgi, w tym także umysł planetarny, na siebie wpływają. I wszystko jest zapisywane, absolutnie wszystko. Każda przeszła chwila, każda obecna chwila. Przeszłość to jest takie bardzo mocno umowne stwierdzenie. Ale także i możemy się domyślać, że skoro tak, skoro ten zapis cały czas jest, to wszelkie możliwe potencjały przyszłości również są w tej zupie falowej ujęte.
Do czego taka informacja jest potrzebna?
Do tego, żeby wszechświat uczył się o sobie, żeby nastąpiła ewolucja wiedzy o wszechświecie. I to dlatego ta wiedza jest tak mocno promowana we wszechświecie. I ona jest na tyle ważna. Także jeżeli nasi widzowie wyciągają jakiś wniosek, stają się lepsi dzięki temu, że zro- potrafią zrozumieć pewne funkcjonal- funkcjonalności swojego ja, swojego ciała, czyli też i Corpus Supremum, idąc dalej. Bo zaraz wytłumaczę, jak to wpływa na kolejne zapisy. To znaczy, że dokonują, no, chrześcijanie czy wierzący by powiedzieli dzieła Bożego. <laughs> Tak to w bardzo dużym skrócie. Czyli ja osobiście w takiego Boga nie, nie wierzę typu oso- osoby czy istoty w ogóle. Ja, ja uważam, że to wszystko jest zbudowane ze Stworzyciela, z jakiejś siły stwórczej i ta siła uczy się o sobie kolejnych doświadczeń, no więc musi zapamiętać. I po to jest właśnie zapis elektromagnetyczny. I dlatego my jesteśmy elektromagnetyczni, każdy minerał, każdy atom i wszystko, co się pojawia w tym świecie.
Jeśli istnieje taka wiedza, to taką wiedzę można wykorzystać. Albo w sposób dobry, pozytywny, czynić dobro, albo zły. Dobrze kombinuję?
Jak każde narzędzie, tak. Można wykorzystać tak lub tak.
Bo jeśli jesteśmy połączeni ta, tą falowością, to ktoś, kto będzie potrafił yy, wniknąć w głąb i będzie potrafił sterować, no to jest w stanie zapanować nad tłumami chociażby.
No więc tak. Tylko czy aby na pewno, bo był taki ksiądz w kościele katolickim, on się nazywał Ernetti, prowadził doświadczenia nad chronowizorem.
A cóż to?
Cóż to takiego? No chronos, czyli czas, i wizor, czyli podgląd, czyli podgląd w czasie.
Mhm.
Podobno skonstruował takie urządzenie, w którym można było oglądać sceny z przeszłości. Ale Kościół to urządzenie, katolicki to był ksiądz, więc Kościół katolicki, czyli Cesarstwo Rzymskie, rozmontowało to urządzenie i nie dopuściło nawet wiedzy. Nikt nie chce na ten temat rozmawiać. Pojawiło się parę publikacji na ten temat, głównie w włoskiej i francuskiej prasie, ponieważ pewien ksiądz, kolega tego Ernetiego, kolega, no poznali się po prostu, no, może po fachu, napisał nawet książkę na ten temat, w jaki sposób poszukiwał śladu i w jaki sposób utrudniał mu Kościół katolicki dojście do, do tej informacji.
Mhm.
Więc yy, wyobraź sobie, że taki podgląd by istniał. Czy to będzie urządzenie, czy to będą ludzie tak zwani jasnowidze, czy jasnowicki, drodzy słuchacze i słuchawki, <laughs> i towarzysze, i towarówki.
Mhm.
<clears throat> Więc
Przyrząd do podglądania przeszłości.
tak. I wyobraź sobie, że taki przyrząd istnieje lub też taki człowiek, który potrafi z całą pewnością i wiarygodnością stwierdzić, że coś zaistniało w przyszłości i na przykład udowodniono by, że Jezus nie zginął na krzyżu. Cały Kościół by padł.
No tak, to skucha straszna.
Straszna skucha by była, tak? Bo na tym przecież opiera się główny dogmat tego Kościoła. Albo poznaliby i podobno poznali prawdziwe dziesięć przykazań mojżeszowe. Chociaż tutaj śmiem wątpić, bo jest to mizerna kopia z tablic Hammurabiego. E, więc nie. Nawet ślady tego rodzaju zapisów o bardzo podobnym brzmieniu w egipskiej Księdze Umarłych znajdujemy. Więc <clears throat>
Ale jak to jest możliwe? Wytłumacz mi.
nie wiem.
Możliwość podglądnięcia w danej sytuacji, w danym czasie, co przy pomocy ustawienia potencjometru, a teraz to był taki film przecież, Powrót do przyszłości.
Tak. Był taki film. <clears throat> Ja, Janusz, nie wiem, bo ja nie widziałem tego urządzenia. Czytałem zapisy po prostu takiego księdza, który rzeczywiście napisał książkę i istniał fizycznie. Istnieje do tej pory, nie zabito go.
Mhm.
Natomiast pan, y, który wynalazł ten chronowizor, już bo, chyba umarł, z tego co, co pamiętam. Więc nie dostaniemy się do tej wiedzy. Wiedza ta jest mocno chroniona.
Mhm.
Nie chciałbym w tej chwili wprowadzać takiego pewnika, że, że na pewno takie coś istnieje.
Albo istniało.
Gdybym, albo istniało, bo gdybym przy nim siedział, to bym powiedział, wierzcie mi, ja to widziałem.
No jasne.
Nie, nie widziałem. Nie.
Może to była projekcja marzeń po, no, niezrealizowana.
Natomiast
Po prostu. I opisana w jakiś sposób, tak jak legenda.
Jest kilkanaście śladów po tym urządzeniu, w których, przy czym to nie są ślady takie, że kawałek taśmy radiowej jest, tylko są ślady w formie na przykład jakiejś fotografii, jednej czy dwóch, podobno nawet fotografii Jezusa.
No raczej tak.
Ja nie wiem, nie, też nie, nie było reprodukcji tej fotografii, żebym ja mógł się przyjrzeć temu.
No jasne.
Są ślady w prasie, czyli były publikacje i to kilkanaście tych śladów jest, w tym także ta książka, którą przeczytałem.
Mhm.
Jeszcze może nie do końca, ale
Okej. I czyli to zostało, co, co zostało wykorzystane yy, do stworzenia ewentualnego takiego urządzenia? Budowa yy, falowa?
tak.
Czyli na podstawie...
To z całą pewnością wiemy.
Mhm.
Wszyscy, którzy zajmowali się tym tematem, twierdzą, że to zostało zbudowane na bazie właśnie budowy falowej, elektromagnetycznej. W związku z tym, wracając do głównego naszego wątku, ten ślad elektromagnetyczny wydaje się być najbardziej trwałym zapisem we wszechświecie, bo wszyscy tym dysponujemy.
Mhm. Mhm.
Wszyscy od najmniejszych istot poprzez y, każdą strukturę molekularną, wszystko jest jedną wielką anteną, monitorem i jednocześnie y, anteną odbiorczą. Nawet nasze D N A ma budowę antenową, dlatego jest tak skręcone. Ktokolwiek rozebrał kiedyś telefon komórkowy starej generacji, to tam znajdzie antenę w formie takiej spirali właśnie, prawda? No teraz troszeczkę inaczej się konstruuje te anteny, żeby były wewnętrzne, żeby nam nie przeszkadzały w kieszeni, ale cały czas mamy do czynienia z takimi strukturami. Wszystko jest w wirze.
Mhm.
Ten torus też jest nieprawidłowo rysowany, zresztą nie można go inaczej y, narysować, ponieważ on jest dynamiczny, a na rysunku jest statyczny. Ale to jest wir, który się rozchodzi, zbiera informacje i wchodzi z powrotem, ale też wirem. Cały czas mamy do czynienia ze spiralą. Nasi lechiccy przodkowie do siódmego roku życia dzieciom nie obcinali włosów ze względu na to, że włosy traktowano jako antenę do odbioru yy, jakichś informacji kosmicznych. To nie ja, to nie ja wymyśliłem, nie śmiej się, to ja powtarzam treści historyczne w tej chwili.
A, a, a.
Nie jestem twórcą tej wiedzy. Ale jeżeli przyjrzymy się, jak jest zbudowany włos i zauważymy włókna keratynowe, to też mamy do czynienia ze spiralką. Cały czas mamy tą samą konstrukcję i wszędzie we wszechświecie jest ona obecna.
Dlatego łysi są takimi kretynami.
I jeżdżą B M kami.
No, <clears throat> no widzisz, jest wyjaśnione? Jest.
Coś, coś chyba w tym jest, tak.
No tak. Teraz spójrzmy na fraktal dużo większy, jak są zbudowane galaktyki. To są zwykle spirale z dwoma ramionami kręcącymi się.
O tak. No tak.
Cały czas spotykamy ten sam kształt. Są fachowcy, którzy tłumaczą nam o świętej geometrii, polecam ich programy, w których także występuje pewien wzór, który decyduje o tym, w jaki sposób ma być skręcona spirala. Popatrzmy na roślinę, jak wyrastają gałązki, według ciągu Fibonacciego, ale spiralnie. I cały czas co pewien, pewną część okręgu, tak, o, o, o złotą proporcję wyrasta gałązka.
Mhm.
Tak, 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 tak.
To wystarczy na zwolnionym, na przyspieszonych yy, klatkach filmowych obejrzeć. Są takie filmy.
Można, można, rzeczywiście pobawcie się, kochani, tak, pobawcie się tym i zauważcie, że cały czas mamy do czynienia ze stałym wzorcem, który się powtarza fraktalnie na każdym z poziomów.
Tak. Jak budzi się przyroda.
Na włosie, na, czyli na, na tych keratynowych nitkach, na naszym D N A, na naszej fali elektromagnetycznej, na roślinach, na fali elektromagnetycznej naszej Ziemi.
A symbol nieskończoności? Też spiralnie można go potraktować?
Nie, bo to nie jest przewrócona ósemka, tylko to jest pętla odwrotnie związana i jak po, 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 pojeździsz sobie paluszkiem, to ona się nigdy nie kończy.
Nie kończę, tak, a czyli...
I dlatego to jest symbol nieskończoności. Oczywiście trudno jest rysować taką pętelkę w matematyce i dlatego skojarzenie z ósemką. I dlatego też numerolodzy kojarzą ósemkę jako symbol bogactwa.
Mhm.
W każdym razie to nie jest to, to nie jest to samo. To tylko to skojarzenie tylko.
Okej, czyli, czyli tam nie ma spiralności, spiralności, która y, wydaje się być doskonałością w takiej sytuacji, jeśli ona się pojawia wszędzie.
No cieszę się, że wyprowadzasz taki wniosek, że, że nie musiałem tego mówić. No i teraz wróćmy do zapisu. Dlaczego to dysk o zapisie magnetycznym w naszych komputerach nie został wyparty przez te sprytne karteczki, na przykład kartę S L D <laughs> czy S D, H T C, S S.
Mhm. S S.
Nie został dlatego, że Urząd Skarbowy, bez względu na to, jak długo będziesz kasował dane, i tak je odczyta.
Mhm.
Więc zabierze ci dysk i tak odczyta, co ty tam, jakie machlojki robiłeś, z kim interesy i tak dalej.
Jakie to przydatne.
Dlatego bardzo przydatny zapis.
<laughs>
I dlatego mamy prawo sądzić, że zapis w naszych duszach, czyli w Corpus Supremum, w tym ciele najwyższym, Ma naturę elektromagnetyczną.
Mhm.
Po to jest to skonstruowane, żeby pamiętać. A w jaki sposób człowiek, chcąc się dowiedzieć o swoim poprzednim wcieleniu, oczywiście podniosą się głosy sprzeciwu, że tutaj nie, to są szalone umysły, hosztaplerzy, magicy i tak dalej.
Bzdury.
No niemniej jednak mają ludzie takie doświadczenia, robią tego typu doświadczenia, mają również sny różnego rodzaju, w tym także profetyczne, czyli dotyczące przyszłości, i z czegoś muszą ściągać tą wiadomość. Więc ta wiadomość jest. A czy ona jest tu, tam, czy gdzie indziej, to, to nie ma kompletnie żadnego znaczenia.
Grunt, że jest zapisana.
Grunt, że jest zapisana. Poza tym przestrzeń jest jedna. W związku z tym nie mamy potrzeby poszukiwać niczego i nikogo, ani też nawet Boga gdzieś daleko w gwiazdach, w niebie. Nam się mówi, że, że, żeby poszukiwać. On jest tu, na miejscu.
Mhm.
Podobnie jest na przykład z odczytami z Księgi Akaszy. Tak? Mówi się nam, przynajmniej ezoterycy mówią nam, że one są gdzieś tam. Nie są gdzieś tam, bo by się nie dostali do nich, one są wszystkie jako pamięć wszechświata. I czy będziemy to nazywać energią elektromagnetyczną, czy księgami Akaszy, nawet ezoterycy się kłócą, że to siódmy poziom, a szósty, a piąty, a dwudziesty drugi, a trzydziesty któryś.
Mhm.
To nie ma kompletnie żadnego znaczenia, jak my to ponumerujemy.
Znaczenia, oczywiście.
Ja też numeruję y, gęstości, y, ale to dla porządku. Kochani, to schemat. Nie, nie fiksujcie się na tym. Nie musimy nikomu wierzyć. Istotne jest to, y, co jest w waszej głowie, jaki poziom zrozumienia, a nie żeby kuć na pamięć, że to jest akurat dwudziesty siódmy poziom czy któryś tam. Ja oczywiście teraz konfabuluję, to bo to wiesz, nie będę się ani opowiadał za czyjąś prawdą, ani też nawet za swoją.
Jasne.
To tylko schematy.
Czyli można powiedzieć, że dla hiperfizyki Corpus Supremum jest tak jak dla ludzi wierzących bóstwo.
Tak jak dla ludzi wierzących dusza.
Dusza.
Jest to tożsame z tym, co popularnie zostało nazwane duszą. Ja nie lubię tego określenia, bo ono jest już tak skonotowane, że możemy mówić, możemy mówić o duszy jako zbiorze informacji na temat wszystkich wcieleń na, danego człowieka.
Mhm. Ale dla wygody można y, będzie się posługiwać. Łatwiej będzie. Mhm.
Przy czym tu też musimy ostrożnie do tego podejść, bo człowiek jak umiera, to, to umiera również jego imię.
Tak?
Jak to?
No, no, no tak to. No jak możesz się nazwać Januszem, jak nie masz ciała? Twoje ciało jest nazwane Januszem, bo tak ci rodzice yy, nadali. Natomiast twoja dusza imienia jako takiego...
To nie nazywa się Janusz?
Nie! A skąd?
Co bez sensu kompletnie.
No, no tak, a jak byłeś małą dziewczynką w poprzednim wcieleniu, w którymś w ogóle wcieleniu, to co, będziesz dziewczynką czy chłopczykiem?
pięćdziesiąt lat żyli. Nie się... Grażyną.
No właśnie. Gra... <laughs> No nie, po prostu nasze ziemskie imiona są do tego, żeby zlokalizować się, czyli zrobić odniesienie do przestrzeni trzeciogęstościowej. I tu dla wyjaśnienia przed przerwą, bo żeby, żeby nie przedłużać programu, bo wró- wrócimy do konstrukcji.
Tak. Bardzo czujnie się zachowałeś i rozsądnie.
Na razie wytłumaczymy, dlaczego ten zapis i, i przejdziemy później do, do samej konstrukcji, więc zapraszamy.
Mhm.
Więc imię do tematu, tak? Imię nadane jest, żeby rozróżnić, zindywidualizować dany organizm, czyli nasz, mój ma na imię Jacek i tak się wołamy, tak?
Mhm.
Ty Janusz. I natomiast na poziomach innych gęstości to rozróżnienie nie jest takie proste, że twoja dusza ma na imię Abaramento czy jakoś inaczej.
Mhm. Chyba nawet niewskazane jest.
Raczej są ludzie, którzy mówią, że odczytują imię duszy, tylko do komu to potrzebne jest, do, do, po kiego grzyba mi znać to, to, to imię?
No właśnie. <laughs>
Po co mi to?
Szczególnie, że ta dusza już jest tak <clears throat> obłożona doświadczeniami różnych innych wcieleń i y, przeżyć, że to bez sensu, jak ją nazwać.
Jest dość trudno. No pewnie, że bez sensu. Ono, ona ma pewien znacznik energetyczny, żeby się rozróżnić od innych. Ale imię w sensie takiego naszego ziemskiego imienia jest mu niepotrzebne tej konstrukcji.
Mhm.
Przede wszystkim ona jest niepłciowa. Nie ma potrzeby rozmnażania, więc płciowość jest niekonieczna.
Wiedziałem. Gender, gender w hiperfizyce.
No, <laughs> widzisz, nie będzie tej radości w niebie.
<laughs>
<laughs> Ta radość niestety zostaje tu.
Dlatego w islamie te dziewice.
Dlatego w islamie te dziewice. No, okazuje się, że, że Mahomet wymyślił konstrukcję zachęcającą, która jest oparta na podstawowym, podstawowej potrzebie i frustracji tej potrzeby.
No właśnie.
No więc <laughs> taki, taki, taki myk i ludzie się na to nabierają nadal.
No ale trudno. My wam dziewic nie obiecywaliśmy. <laughs>
Miliony ludzi się nabiera na to. Coś podobnego, nie?
To ruszyliśmy w końcu. Tak zagłębiliśmy się bardziej szczegółowo w Corpus Supremum. Zagłębiajmy się dalej. Zapraszamy do obejrzenia następnego odcinka, w którym będziemy opowiadać, gdzie ta dusza jest, tak?
O duszy.
I co dusza ma wspólnego z duchem.
Mhm. Rozstrzygniemy również problem, czy jest w niebie, czy w piekle. <laughs>
Dziękujemy za dziś. Jacek Sokal, Janusz Sadza. Dziękuję.
Dzięki.